Nie ma go. Dobra, wbijamy do środka.
Zgubiłem się.
Jesteś za nami, łomcu.
Jaki pacan.
Czekaj, gdzieś ja wbiję. A!
Jaka paca?
Dobra, uciekamy.
Kurwa.
Co pisze tam?
Kartka.
Kapiego zaraz zabiję.
Kapi zaraz padł.
Ja na końcu jestem.
Nie ma go tu. Spokojnie, nie marnuj się sprintu.
Czekajcie, stójcie.
Kapi! Co?
Się wystraszyłem.
Ej, ja zostałem.
Ja pierdolę.
Kapi, odwróć się. Może się już wystraszyłem.
Idzie w ogóle ktoś ze mną, czy nie?
Za tobą jestem.
A Kapi?
Kapi, naciśnij prawy przycisk myszy.
Pierdol się.
Kapi, czekaj na niego.
Karteczkę mam.
On tu jest!
Szymon,
Ej, kurwa, jak się drze. Ja się bardziej boję Kapiego, jak on się drze, niż wilkołaka.
Jak on za mną stanął!
rusz się, łomie. Do nas. Gdzie on jest w ogóle?
No, koło Kapiego.
Gdzie jest Kapi?
No widzę, stójcie!
Nie wiem, gdzie jest Kapi.
Stój, kurwa!
Szymon, stój.
A.
Co, za mną był? Ja też.
Dobra, jestem.
Kapi, odwróć się, czy tu nikogo za nami nie ma.
Pal się.
O fuck!
Szymon, gdzie on jest?
Za tobą!
Dobra, mogę sprintować, biegnę przez pały.
Kapi se koło niego stał, ja pierdolę.
Ała. Nie mogę sprintować! Nie.
Ja też!
Trzy klawisze trwałe, przegrałem.
Za nami jest.
<laughs> Klawisze trwałe.
No sorry.
Arek, za tobą! Za tobą!
Ja patrzę na Ergasona.
Szymon, za tobą, Szymon, za tobą.
Czy padłeś, Kapi?
<laughs> No bo klawisze trwałe.
Szymon, czekaj na mnie, bo mnie goni. Odwróć się, Szymon, zobacz, gdzie on jest.
Nie! Jak do mnie podejdziesz, to się odwrócę.
A, jest tylko ciebie.
What the fuck?
Oj, tak daleko był, on był obok mnie. Ja z nim rozmawiałem.
Fajnie było? To jest to samo, jakbyś gadał z Airolem, nie? Co to jest? My tu chyba, Szymon, nigdy nie byliśmy. A byliśmy. Szymon, trzy kartki już mamy. Ciekawe, czy da się...
Jak padł.
Sprintować nie mogę.
<laughs>
Padnę.
<laughs> No i to wszystko przez klawisze trwałe.
Gdzie jesteś, Szparek?
Uciekłem dziś, bo nie mogę sprintować.
Gdzieś ode mnie. No i Szparek se gdzieś spylił, zajebiście.
Dobra.
A ja sprintować nie mogę.
No kurde, głośnik mi spada. Lol, ZW.
Szparek, gdzie ty spyliłeś?
W lesie biegam, może ci gdzieś znajdę.
Oho, ja coś znalazłem. Czołg. Arek, czołg.
Tak? Tylko nie wiem, gdzie ten czołg jest. O.
Karteczka.
Niech cię złapię. Już sprintować nie mogę. Fajnie. A nie za mną.
Tak?
Mhm.
Za tobą biega.
Tak.
O, to dobrze. Kapi, kogo obserwujesz? Kapi.
Dobra, jestem.
Kapi, kogo obserwujesz? Mnie czy Arka?
No chyba ciebie. Ty jesteś teraz w drzewach.
Mhm.
Po lewej!
Ja przez dróżkę biegnę.
Ty obserwujesz mnie, Kapi.
A to ciebie, Ergason.
O fuck, o fuck, o fuck. <clears throat>
Szymon, gdzie ty jesteś?
W dupie. Możemy się spotkać w pałach. Co ty?
Bo ja wiem, gdzie są pały.
Spójrz w górę.
Nie, bo się boję.
<laughs>
O Boże, spójrz.
To się cyk.
O, ty, tutaj mnie jeszcze nie było.
O no, widzę jakieś kolumny. O, kartka.
No tak, Szymon, mnie goni, nie mogę sprintować, ty sobie bierzesz kartkę.
<laughs>
Szymon, do czterech pał chodź.
No a co ja robię?
Jestem przy nich.
Ja tam zaraz będę. To wejdź tam do środka.
Mhm.
<laughs>
To gdzieś ty kurwa jest?
Przy pałach.
Ja też. Kurwa, ja sprintować nie mogę. Arek!
What the...
Biegnę do tych pał. Jestem już niedaleko. Też sprintować nie mogę. Szymon, biegaj wokół, może mnie nie zobaczysz.
O, chyba nie!
No chyba ty. Odwróć się.
Ale gdzie ty jesteś?
Ja mam się odwrócić?
Wszyscy.
No, Szymon, jestem prawie koło ciebie już.
A skąd ty to wiesz?
Widzę twój oddech.
<laughs> Widzę twój oddech.
Co?
Włącz latarkę.
Szymon, idź do środka.
Do środka?
No.
Tu, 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 tu.
No jestem, no i co?
No jesteście, idźcie prosto do siebie.
Też jestem. Szymon, czekaj, uciekaj, tam jest, on tam jest.
<laughs>
Nie, ja sprintować nie mogę! Arek! Arek!
Nie ma go tam.
O, za tobą, za tobą, za tobą.
O fuck!
<laughs> Ta gra jest psychiczna.
<laughs> Kapi się już boi.
Ja się już spociłem.
Szymon, nie mogę sprintować. Szymon!
<laughs> O fuck.
Szymon, dzięki.
<laughs> Arek, odwróć się.
Jak spytolił.
Szymon, ile mamy kartek? 5?
No.
Tak.
Ja będę liczył kartki.
Lol. Szymon się zrespił koło ciebie, lol.
Cheater.
Kyrie eleison.
Cheater.
On był zaraz koło mnie.
Wiem, widziałem to.
A jak ja mogę do gry dojść?
Musimy zginąć.
No to gin.
<laughs> Arek, co ty tam się tak drzesz?
To nie ja, to on. <laughs>
<clears throat>
Ja się boję.
Bo oje się.
Szymon robi Michaela Jacksona. Szymon, nie mogę sprintować, czekaj na mnie.
<laughs> Areczku, odwróć się! <laughs>
Szymon, odwróć się.
Nie. Zginąłem!
No.
Arek, ty pipo!
Wiem, że odwróć się.
<laughs> Ja tego nie widziałem, to przez sekundę chyba. Jak to?
On mnie tak łapą machnął.
Machnął. Oj, Areczku, Areczku.
A ty to nagrywałeś, Kapi?
Nagrywam to.
Początek też masz nagrany.
Nie, ale mogę przerobić. Dodać początek. Jak piszczałem.
No, to było najlepsze.
<laughs> Aż mnie ciary przeszły.
<laughs> Arek, podejdź do niego.
<laughs>
Nie żyję.
Jaki typ. Dobra, dziękujemy, na razie, mapa. Cześć.
Siemanko.
No cześć.
Witam. <laughs>
Z tej strony Ergasson.
Witam.
No chyba nie.
Jest ze mną dzisiaj Kapi.
Pro Elo Gamer.
Oj, dobra, nie gadaj, tylko chodź.
Jest ze mną dzisiaj Kapi.
On tam jest za wami, patrzcie się.
Gdzie?
Kapi albo...
O!
Kapi nie żyje?
Kuj.
<laughs>
Czekajcie.
Kapi, padłeś?
Biegam.
Nie.
O? O tak blisko.
Czekajcie.
Dobra. Szymon, zgubiłem cię.
Tupolew.
Chodźcie, bijemy na Tupolew.
Czekajcie.
Podamy. Jestem w Tupolewie.
Co ty, Kapi, robisz?
Przede mną się pojawił. Ja tak biegnę, biegnę, tak wyskoczył.
<laughs>
Szymon, czekaj, ja się chowam w Tupolewie, żeby mnie czasem nie zabił.
Kapi dostał orgazm.
Nie żyję.
Ja jestem na tu. O fuck!
On jest w Tupolewie, Szymon.
Ja jestem na Tupolewie.
Gabi, żyjesz? Gargason został.
No co za cipy. Ja się stąd nie ruszam.
On lata.
On tam jest.
Jak on przede mną wyskoczył. <laughs> Frajer. No idź! Idź mu.
Nie!
Pro super.
Idź mu, wywal gałę.
Idź mu walnij z klucza. Albo z buta. Idź!
Patrz, ej, patrz. Jak się tak popatrzycie w dół, to widać klucz.
Oj, masz hełm. Gdzie? Pokaż. Mi się ręce trzęsą.
No.
Wejdź na to skrzydło z boku.
Nie, bo spadnę.
Nie wpadniesz.
Jak spadnę, to cię zabiję.
Żartowałem, nie wchodź tam, bo spadniesz.
<laughs> Zniknął. Hehehe.
Nie? On dalej tam stoi?
Heheszki.
On zniknął.
No dobra. No idź tam.
Nie!
No idź, bo nudno.
Dobra, schodzę. Czekaj, nie.
Oje, frajer boi się.
Ja tam nie...
No idź! Co ty robisz?
Co to się w ogóle, co to się rusza na tym autobusie? Znaczy na tym Tupolewie?
Co, którą?
Takie czarne coś, widzisz?
Nie.
Dobra, zejdę, tylko nie płacz. Mam zejść?
No.
Dają to skrzydło wyjść.
No schudź.
O, da się.
Był po prawej. Teraz...
Była na samym dole, jest pod tobą, Szymon.
Oj, skacz mu. Weź mu.
Szymon, pod tobą jest, on zginiesz.
Czekaj, będę szedł na shifcie. Ej, to nie jest Minecraft!
<laughs> No schudź!
O, Szymon!
Wombo combo!
Odwróć się. Michaela Jacksona zrób.
Szymon był koło ciebie.
Uhu.
Nie.
Był po lewej.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja widziałem te oczy.
Nie.
<laughs>
Szymon za tobą jest, odwróć.
Nie. Nie ma go.
Kruk.
On nie istnieje.
A bo Szymonowi się mówił nam po drugim dniu gry, że mu się śniło, że po Bielsku po sferze biegał taki survivor zabijał. Pamiętasz Szymon?
O, wiesz, że ty też byłeś w tym śnie?
<laughs> Wiem.
Jako trup.
Tylko Orgasm to co jeden survivor go gonił.
No.
<laughs> Szymon, odwróć się.
Nie.
To jest rumuński Slenderman, odwróć.
<laughs>
Nie.
O.
Oho.
Nie!
O, numery.
<laughs>
Tu Nilux zginął.
Odwróć się.
Z Master Czołgiem.
Patrz, mam dwie karteczki.
No, zdobędziesz 11. Lwo.
No odwróć się. Na raz. O.
Nie, bo on tam jest.
Oj raz. <laughs> Fu. Nie dobra.
Ty to dalej nagrywasz?
No.
O lol.
Lol.
O lol.
Hello.
Heheszki.
<laughs> Będzie pisków?
I krzyków. <clears throat> Ble.
No odwróć się.
On robi tak. Ła!
Nie. No odwróć się.
Nie.
To wyłącz latarkę. Budem. No włącz. Popa.
No, Szymon, dalej żyjesz.
Mam 5 karteczek.
Dalej cię ten ładny piesek nie zabił.
Mam 5 karteczek.
Ło. Pewnie cię zaraz zabije.
Troluję cię.
Ile ma karteczek?
Troluję. 6.
0.
0 w dupie.
No. Idź strzel kupcie, boś blady.
No chyba tak.
O, karteczka.
A to pech. <laughs>
Co tam pisze? It's Houston.
O nie, o nie.
Szkoda, że nie ma Ray Minimap tak jak na Minecrafcie.
Może od razu radara.
<laughs> Optifine'a.
X-raya. X-raya będę patrzył, czy jest węgiel.
Na Nodusie. <laughs> Walcz z nim.
Będę z nim walczył po busie.
Kilaurę. Włącz kilaurę, to cię nie zabija.
Czekaj, kliknę K.
Nie, P.
A P? P, proszę bardzo. Teraz mnie nie zabije. Włączę jeszcze N, X. O. Patrz, patrz, patrz ile diaksów! Idę to wykopać, będę miał diaks miecz i go zabiję.
Co za maniak.
Maniak Kapi. Kapi lubi strzelać kupę.
To, że dzisiaj 3 strzeliłem, to nie znaczy, że lubię.
<laughs> Ty to dalej nagrywasz?
No.
<laughs> Wrzucisz to?
No.
O.
Czołg.
Czołgu.
Stop czołg. Uhu.
Dlaczego do tego czołgu się wejść nie da?
No bo Bozia.
Wtedy bym się go nie bał.
Mhm.
Byś strzelał.
Bym strzelał do wilkołaków.
Kupcią.
Twoją.
<laughs> Do słoika.
A słoiki.
<laughs> Sraka Arka.
Czym obróć się, tam coś jest? W lewo.
Nie.
Lewo tam są karteczki.
5.
Mhm.
Tam biegnij. No biegnij tam!
O! Sraka Arka w słoiku.
Nie, w prawo.
Uhu. <laughs> Tam jakiś pan był, idź do niego.
Sraka Arka w słoiku.
Czego masz takie duże zęby? <laughs>
Akwizytor.
<laughs> Żeby mógł jeść kupę Arka.
Hehesz.
<laughs>
Heheszki. Taki ładny.
Zniszczę cię!
Coś ci nie wyszło.
Idiot. Thank you very much.
Jaki ulung, kurwa.
Cześć, cześć. Czekajcie, bo zmieniam.
Jaki ulung. O Boże, o Boże!
Ulunga.
Boże, Bożenko.
Jaki ulung.
Kto to jest przede mną?
Ergasson.
Dobra, idziemy. Ja nie chcę pierwszy paść. Dobra, ja prowadzę tym razem.
Nie.
Nie, bo jesteś ulungiem.
No dlaczego ja zawsze muszę pierwszy padać?
Rej!
Gdzie wy jesteście?
Padłem, padłem.
Padłeś? <laughs> Jest.
Tylko Arek żyje.
Co?
Wy dwóch żyjecie.
No.
Ja idę.
Czy on zatrzym się?
Jak ja nie żyję, pajacu.
Jasne.
No nie żyję.
Ulungu zabił.
ProGamer Ergasson padł wilkołak.
Para pap.
<laughs> Kapi Ulungu.
Pal się. Idę do przodu. Turu, tu, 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 tu. No sorry, jak mi się sprint skończył, a ten za mną się pojawił.
Arek, popatrz w prawo.
Co?
Idź tam, idź tam.
Mhm.
Czemu za mnie poszłeś?
Idę mu wpierdolić.
Dlaczego?
Dawaj solo, dawaj solo, no. Ty, o macicy mnie zabił.
Jasne.
No zabił mnie. Macicy.
Nie, pierdolisz.
No, wrzuciłem się na niego.
Przeżył.
Auto!
No mam je, widzisz?
Mów me o.
Jak to zabrać?
Bra.
Nie, no bo nie mogłem nacisnąć.
Tam był Fiat 126P. Wróć się, pojedziemy się nim.
<laughs> Fiat 126P.
Można skakać? Nie można.
To jest Volkswagen, to jest Volkswagen.
Maluch. To jest maluch, pajacu.
To nie jest maluch.
To jest maluch.
Maluch miał z tyłu silnik.
To jest Fiat! Fiat! Widzisz?
To jest Fiat, pactanie.
Ale to nie, na pewno nie jest maluch, bo maluch miał z tyłu ten.
Ale to jest Fiat.
No wiem, że to jest Fiat. Jakiś murzyn. To jest ten.
Jaki
Właśnie. To jest Fiat Murzyn. To jest Fiat Murzyn.
<laughs> Jakiś murzyn.
Już kończę. Co?
Tylko ja zostałem?
Kapi, a ty to wrzucisz?
No.
Jasne.
No tak.
Nie wrzucisz tego, założę się.
No dlaczego mam nie wrzucić?
Bo się boisz.
Ja się nie boję. Ja chcę się rozwijać. Na ty.
<laughs>
Tam jest karteczka.
Twoi widzowie to... Będziesz miał tak za rok 10 tysięcy widzów i oni się tak popatrzą na ten filmik z Survival. Co za ulung to nagrywał.
Boże, ale kopnąłem się w ten. W taki stolik. A! Mój palec.
Kopnąłem się. <laughs>
Wiesz, jak boli?
Kopnął się w stół. Nawet się Arek wyśmiał. <laughs> Który poszedł po łyżkę. O, tu zginął Master Czułek.
Fuck.
He can't see tam pisał.
W dupie to mam. Ja chcę to już kończyć.
No nie, bo graj.
Patrz jaka magia. No tu byłem.
Popatrzcie w lewo.
Wal się.
Przed tobą jest!
W dupie.
Tak, za tymi trzema drzewami.
Weź, zamknij się, bo... O, mam ciarki. Jejku, nogi mi zdrętwiały.
Popatrzcie do tyłu.
Wal się. Papa. Ty go widziałeś?
No. Po prawej go.
Patrzmy na ziemię.
Po prawej jest. Patrzysz na ziemię, deklu.
Co za frajer!
Kto?
No on.
Ja zamknę oczy i idę do przodu.
Ty się na ziemię, pajacu, patrzysz.
Już nie.
Drzewo.
Srewo.
On tam jest! Nie idź tam!
Sraka.
Debilu!
Ja tam i...
Dobra, chcesz zginąć, to zgin.
Ja go obkrążę, patrz jak go obkrążam. Patrz, patrz.
Popatrzcie po prawej, tyły, tyły, tyły. Prawa teraz, popatrzcie po prawej.
Wal się, wal się.
Ale tam go nie ma, tam jest mur.
Strur.
No karteczka tam jest przy rąbie.
Para pa pa pa, drzewo.
No idźże tam. O, widzisz?
Weź, ja tu srakę cisnę, bo... No mur i co, i co?
No ale przeskocz go.
Jak? Ty głupi jesteś.
No, spacją.
Lol, jakiś bóg.
Tam się coś ruszało.
No to ty.
I twoje wszy. To nie ja, to moja szauma.
No chyba ty. No nie ma go, boi się mnie. Bo jest mur.
<laughs> I tak zaraz dead.
Para pa pa pa.
<laughs> Jak się wystraszył. Tak mi się kopnął w nogę.
Jasne. Czemu? Bo zobaczył mor, czy zobaczył...
Bo zobaczył mur.
Nogi mnie przez niego bolą. Chodź tu. No jejku, jak się odwracam, to go nie ma. Kiedy prosto, to jest cweluch.
Speluch.
Chodź tu. No dawaj, dawaj. No boi się mnie.
No boi się ciebie.
Boże, telefon mi tak mrygnął. Przestraszyłem. On tam jest, idę do niego. Chodź.
Teraz tak do kapiego pokoju ktoś wbiegł.
Chodź. No chodź. No, przestraszył się mnie.
<laughs> No, widać.
Lol, co za frajer.
Nie no, chodźcie już, nie gram.
Siemanko.